Co się stało, Shelly?
Nie mogę usnąć. Łóżko jest twarde.
Wiesz, że była raz dziewczyna, która zmieniła się w łabędzia?
Chcę wracać do łóżka.
Na imię miała Odetta.
Zostaw go! Szybko! Teraz ja! Teraz ja!
Stój! Zranisz go!
A, tak, to przepraszam.
Prawdziwy jednorożec! Mam go! A dostanę za niego ładną sukę!
Nie!
A gdybym trafił w tamten worek ziarna?
<laughs> To niemożliwe.
O, lubię wyzwania. Co za okaz! Piękny worek ziarna.
O, niesamowite, wasza wysokość!
Dziękuję, Reggie. Lubię wyzwania. Mamo, wybacz.
Przyszłam ci to dać. To odpowiedzi księżniczek na zaproszenia na królewski bal. Pragnę spędzić jesień swego życia na rozpieszczaniu księżniczek.
Mamo, wiem, że kiedyś się ożenię, ale przedtem chciałbym jeszcze odkrywać worek ziarna.
Wszystko przed tobą. Ale najpierw chcę ujrzeć księżniczki.
Andrzeju, nie denerwuj się.
Łatwo ci mówić. To co, zamierzasz się teraz tylko gapić? Odetto, czy mnie odetniesz?
Poczekaj, zaraz znajdę coś ostrego.
Dobra. Spróbuj.
Patrz, Odylio, ależ to żałosne.
Żałosne.
Oto wielka bohaterka tego lasu.
Chujasu!
Hej, zostaw ją! Uciekaj! Uciekaj, Odetto!
Tutaj, Odetto. Przybyłam najszybciej jak mogłam. Ta korona będzie cię chronić.
O, królowa niczego.
On chciał być śmietników chyba.
królową
Odejdź, kuzynie. Nic tu więcej nie zdziałasz.
Słyszała pani kiedyś pterodaktyla? No nie.
Kargul, dzielnica Starosielce, wysłał do mnie taką paczkę bardzo ładną.
Wszystko rzecz gustu. Tydzień temu. Ważne, że ziemia jest płaska, woda płaska, Szwecję widać. A.
Wszędzie tam czekają cudowne przygody.
Na razie czeka nas tylko
Głód, migracje i terroryzm, wzrost cen produktów spożywczych, żywności, nie? Ogromne problemy w mniej stabilnych państwach. Protesty, obalania rządów, wojskowe hunty.
Lubię wyzwania. Kim jesteś?
Mieszkam w królewskiej kopalni. Przynajmniej mieszkałam do czasu...
Do czasu?
Do czasu...
Do czasu?
Chujasu!
Dopóki noszę ten kryształ, jestem przez niego chroniona i nic mi nie grozi.
Co to za miejsce?
Sama niewiele widziałam, ale pokażę ci będzie.
Moja matka wyprawia jutro królewski bal. Czy zechcesz przyjść?
Nie mogę.
Sprowadzę moje wojsko!
Nie! Nie wiem czemu, ale czuję się łabędziem.
To ja płazem.
A twój lud? Wracaj. Nie przeżyłabym, gdyby Rothbard jednak cię skrzywdził.
W takim razie zostaję.
Nie!
Gdzie twoja dziewczyna?
Wraz z garstką ludzi ukrywa się w lesie.
Sala jest pełna uroczych królików. Póki czekasz, zaproś mnie do tańca.
Mogę prosić?
Synu, jestem zmęczona.
Odetta! Jednak przyszła. Dowiedziałeś się pewnie, że tu żarcie i wino darmo.
Wasza wysokość.
Za stary pan jest na takie rzeczy.
Wygląda na to, że mój syn jest nieuprzejmy.
Tak, na to wygląda, prawda?
Wiesz, obiecałem matce, że dzisiaj znajdę zamek. Co to za miejsce? Obiecałem matce, że dzisiaj
Wykuję.
Prawa chemiczne.
Wiesz, obiecałem matce, że dzisiaj znajdę. A zawsze dotrzymuję słowa. Chciałbym cię zapytać.
Jak zdrowie, panie Wojtyła?
Wasza wysokość, muszę spytać, czy masz kości?
Nie mam!
Czy weźmiesz ze mną kąpiel?
Tak.
To zaszczyt, jednak muszę spytać, czy kochasz?
Kremówki.
Nie, stary, nie lubię kremówek.
Rothbart. Rothbart!
Na razie, cukiereczku!
Czego się boisz? Proszę bardzo, zadaj cios.
Ja spierdalam.
Nie mogę uwierzyć, że tu jestem, ani w to, że ocaliłaś zaklęty las.
Mogę prosić? Plugawy nędznik. Mogę prosić?
Najpierw mam do ciebie poważne pytanie, książę.
Od ilu lat można zostać fury?
Od ilu tylko zechcesz, tato.
A ja bym prosiła o ludzkie mięso. Jest takie pyszne.